Starts the celebrations! Big crash.
He gets to the right place at the right time.
Cześć Wam! Często od Was słyszę takie zastrzeżenia, że no pięknie Buki tłumaczysz, tutaj wartość oczekiwana, wow, tak, zamknięte koło, jak to można przeliczyć, wszystko, prawdopodobieństwo wynika, wszystko z kursów, można to wszystko zobaczyć, przeliczyć, no ale patrzę na tą ofertę i mówię, no kurde, liczę jeden mecz, drugi mecz, trzeci mecz, piąty mecz, całą ofertę przejrzałem, no wszędzie wartość oczekiwana poniżej jeden, czyli za każdym razem tracę, no to, to jaki to sens jest? Jak to znaleźć wartość oczekiwaną powyżej jeden, tak? No to super, fajnie, to Wam pokażę, wystarczy tylko i wyłącznie trochę poszukać, ok? Przykład promocji tuż przed końcem e, grudnia. E, zbliżał się mecz Polski z Argentyną. Pamiętacie? Mundial Polska-Argentyna, ten mecz padaki, co Polacy błagali, żeby już nie strzelać im bramek, tak? Co Szczęsny obronił przepięknie karnego Messiego. E, to już Wam pokazuję, jak w bardzo prosty sposób znaleźć wartość oczekiwaną powyżej jeden. Dobra. Ale to chwilę przerzucę tutaj kartki, bo mamy jakieś tam stare. Cały czas coś przeliczamy. Eee, jeszcze, jeszcze, jeszcze jakąś czystą kartkę weźmiemy. O, o, już się kończą. Dobra. Dobra. Pamiętacie mecz Argentyna-Polska? Polska-Argentyna, niech będzie, że Polska jako jedynka, V S Argentina, tak? Dobra. Pomijamy tutaj spekulacje pod tytułem, że tam Polska bez szans i tak dalej. W matematyce to jest bez znaczenia. Zresztą zaraz Wam to pokażę. Można było też zrobić zamknięte koło, można było zarobić na tym meczu pieniądze. Superbet wystartował z taką oto promocją, którą teraz Wam pokażę na, na ekranie. Możecie sobie zapoznać się z tą promocją. Ja ją w dwóch słowach może omówię. Mianowicie promocja Superbeta polegała na tym, że yy, zastosowana została super przewaga. Czyli jeżeli Polska będzie prowadziła w meczu jeden zero, to zakład na wygraną Polaków będzie uznany jako wygrany.
Co to oznacza? To, że Polska będzie prowadziła jeden zero, oznacza, że jest to taki sam zakład, że Polska strzeli jako pierwsza Argentynie bramkę. Otóż kursy na to, że Polska strzeli jako pierwsza Argentynie bramkę, wynosiły, ja tutaj sobie y, pozwolę spojrzeć, nie wszystko tak dokładnie pamiętam, o mam trzy dwadzieścia pięć, pierwszy gol. Tego dotyczył zakład wedle tej promocji tak naprawdę, chociaż zakład stawiało się na to, że Polska zwycięży mecz. Natomiast jeżeli strzeli pierwszego gola, zakład był uznawany jako wygrana meczu Polaków u bukmachera w Superbecie. I teraz tak. Kurs na to, że Polska strzeli pierwszego gola, był trzy dwadzieścia pięć. Kurs na to, że nie będzie w ogóle bramek w meczu, był dwanaście i pół. Czyli tutaj będzie pierwszy gol Polów. Tutaj, że zero zero. A tutaj, że pierwszy gol Argentyna. Pierwszy gol Argentyna był kurs jeden czterdzieści. To były kursy wystawione przez bukmacherów, średnie kursy. I teraz zobaczcie w ten sposób. Po staremu, tak jak już nauczyliście się na wykładzie o wartości oczekiwanej, przeliczamy wartość oczekiwaną, czyli przeliczamy zysk bukmachera przy grze hazardowej. Czyli to, co robią, robi większość ludzi na co dzień, czyli uprawia hazard, tak? Jedni myślą, że Polska strzeli pierwszego gola, inni, że Argentyna, jeszcze inni stawiają na zero zero. Nas to nie interesuje. Nas interesuje tylko i wyłącznie, ile bukmacher zarabia, czyli ile ty tracisz w gruncie czasowym. A więc, żeby policzyć wartość oczekiwaną gracza, wow, tak zwana wartość oczekiwana wygranej w skrócie, tak? To się równa. Robimy za-, zamknięte koło, to jest zamknięte koło, czyli zbiór wszystkich możliwych rozwiązań. Pierwsze rozwiązanie, że Polska strzeli bramkę, drugie rozwiązanie, że będzie wynik zero zero i trzecie rozwiązanie, że Argentyna strzeli pierwszą bramkę, tak? Więcej opcji nie ma. A więc bierzemy pierwszy kurs do minus pierwszej, czyli trzy dwadzieścia pięć do minus pierwszej potęgi. To jest to samo, co jeden podzielić przez trzy dwadzieścia pięć. Do tego dodajemy dwanaście i pół kurs do minus pierwszej. I do tego dodajemy jeden czterdzieści kurs do minus pierwszej. Ca-, całość bierzemy w nawias i również robimy do minus pierwszej. Jak wykonacie to działanie na kalkulatorze, ja to może policzę od razu w pamięci. trzy dwadzieścia pięć do minus pierwszej, czyli jeden podzielić przez trzy dwadzieścia pięć, to jest w przybliżeniu zero trzydzieści jeden będzie, tak, zero trzydzieści jeden. zero trzydzieści jeden. E, teraz tak, dwanaście i pół do minus pierwszej to jest zero przecinek zero osiem, jeden podzielić przez dwanaście i pół, oraz jeden czterdzieści do minus pierwszej to jest zero przecinek zero siedem.
Tam jedynka później jest. To już tysięcznych nie będziemy zapisywać, liczą się do nas w przybliżeniu. Suma ta daje trzydzieści dziewięć, tak? trzydzieści dziewięć, czterdzieści sześć, czyli zero przecinek, coś tu pomieszałem. E, przepraszam, zero siedem. zero siedem jeden. O, tak o. Przecinki. Na chwilkę. To jest zero siedemdziesiąt jeden, no widać, tak? Tak, siedemdziesiąt jeden, to mamy trzydzieści dziewięć i mamy y, jeden przecinek jeden suma, tak? Tą sumę bierzemy oczywiście, bo to jest jeszcze do minus pierwszej. Do minus pierwszej, więc tutaj piszemy do minus pierwszej, a jeden przecinek jeden do minus pierwszej to jest zero przecinek dziewięć, zero dziewięć i tak dalej w przybliżeniu, czyli zero dziewięć jeden tak naprawdę w bardzo dużym przybliżeniu. zero dziewięćdziesiąt jeden, czyli wow równa się zero dziewięćdziesiąt jeden, tak? Co to oznacza wow zero dziewięćdziesiąt jeden? Też mieliście już na wykładach. Oznacza to, że z każdej wydanej przez was złotówki, niezależnie czy stawiacie na Polskę pierwszy gol, czy na zero zero, czy na Argentynę, tracicie dziewięć groszy. Nie licząc, już nie mówię o podatku. Czyli dziewięć procent zarabia buchmacher, dziewięćdziesiąt jeden trafia z powrotem do ciebie. Im więcej pozycji postawisz na kuponie, tym więcej pieniędzy tracisz, bo to te wartości oczekiwane się wtedy mnożą. A więc, a w ogóle im więcej grasz kuponów, im więcej w ogóle w życiu grasz, tym bardziej sprowadza się to do zera. Stąd słynne powiedzenie, że wartość oczekiwana hazardzisty zawsze wynosi zero, ponieważ limes, czyli granica funkcji, czyli yy, n, gdzie mamy n grania, n prób grania, tak? Czyli im dłużej gramy, mamy ten grunt czasowy, tym bardziej będziemy zbliżać się do zera. A co możemy wykorzystać, w jaki sposób możemy znaleźć tą wartość oczekiwaną, która będzie powyżej jeden, czyli da nam zarobek? Właśnie w taki sposób. Jeżeli mamy już te dane i wiemy, że kurs na pierwszego gola jest trzy dwadzieścia pięć, kurs na zero zero jest dwanaście i pół, kurs na Argentynę, że pierwszego, pierwszego gola strzeli jest jeden czterdzieści, mamy wartość oczekiwaną, to teraz możemy policzyć, jakie jest prawdopodobieństwo, że Polska strzeli pierwszego gola, jakie jest prawdopodobieństwo na remis, i, znaczy zero zero i jakie jest prawdopodobieństwo, że Argentyna strzeli pierwszego gola. Wzór na to jest prosty. P od Polski, napiszę P od Polski, czyli prawdopodobieństwo, że Polska pierwszy gol, pierwszy G napiszę, równa się wow podzielić na kurs K jeden. No, kurs pierwszy, tak? A to się równa zero dziewięćdziesiąt jeden podzielić na kurs trzy dwadzieścia pięć To się równa zero przecinek dwadzieścia osiem w przybliżeniu. dwadzieścia osiem procent szans dajemy Polsce, że strzeli pierwszego gola. I teraz skupcie się na tym. To, co widzieliście i jeszcze raz wam pokażę. Promocja Superbeta. Postaw na zwycięstwo Polaków, jeżeli Polska będzie prowadziła jeden zero, czyli strzeli pierwszą bramkę, na co jest dwadzieścia osiem procent szans, my rozliczymy twój zakład na wygraną Polaków jako zakład wygrany. I teraz przejdziemy sobie to wszystko pamiętacie już, przechodzimy sobie, znaczy wy możecie sobie przewinąć. Przechodzimy sobie do kursu na Polaków. Otóż Polska V S Argentyna. Mamy kursy osiem i pół na zwycięstwo Polaków. Na remis, jakie to były kursy na remis? Bo już nie pamiętam. Na remis jaki był kurs. Ale nas nie interesuje na remis kurs. Mamy kurs osiem i pół na Polaków, jakiś tam kurs na remis i jakiś kurs na Argentynę. Interesuje nas tylko i wyłącznie promocja kursu osiem i pół na Polaków, tak? Tylko to nam, nas w tym momencie interesuje wedle tej promocji. A więc, skoro wiemy, że na dwadzieścia osiem procent szans Polska strzeli pierwszą bramkę, to możemy przeliczyć sobie, ile warty jest zakład nasz na to, że Polska wygra mecz, jeżeli wiemy, że przy pierwszym golu jest rozliczony jako wygrany. A więc liczymy sobie teraz wartość oczekiwaną naszego zakładu, korzystając z tej właśnie promocji, czyli standardowo P razy K. A więc wow w tym wypadku równa się prawdopodobieństwo, czyli dwadzieścia osiem procent, tak? zero przecinek dwadzieścia osiem czy dwadzieścia osiem procent to jest ten sam zapis, razy K, osiem i pół, razy oczywiście haracz dla PiSu zero przecinek osiemdziesiąt osiem, czyli dwanaście procent, które musimy oddać, tak? Mamy, tak? Po przeliczeniu tego wyobraźcie sobie, że wartość oczekiwana wygranej takiego naszego kuponu wynosi dwa zero osiem, zero dziewięć. No, gdzieś miałem policzone, ale yy, dwa zero dziewięć, o, dwa zero dziewięć. dwa zero dziewięć, czyli dwieście dziewięć procent stopa zwrotu z tej inwestycji. Nie mamy co prawda takiego gruntu czasowego, że takie mecze nie dają nam codziennie, natomiast grzech jest w tym momencie z czegoś takiego nie skorzystać, jeżeli każda postawiona złotówka jest w tym momencie warta średnio dwa złote zero dziewięć. Oczywiście w przypadku wygranej, gdyby Polska strzeliła pierwszą bramkę, no nie strzeliła, jak wiecie, natomiast gdyby Polska strzeliła pierwszą bramkę, no to oczywiście wygrana byłaby dużo większa, bo byśmy dostali osiem i pół razy po podatku, to tam siedem z kawałkiem byśmy dostali yy, zarobek, tak? Czyli złotówka byłaby warta siedem ileś tam złotych. Natomiast średnio daje to nam, że złotówka jest warta dwa złote dziewięć groszy. Przepiękna wartość oczekiwana do wykorzystania na przyszłość, jakbyście po prostu tego typu promocje widzieli, to pokazuję Wam, w jaki sposób z tego skorzystać, w jaki sposób to przeliczyć. Gdybyście jednak chcieli postawić milion złotych i mieć pewne pieniądze, czyli no, no tak, no bo powiecie, no, no tak, ale jakie szanse, że Polska strzeli bramkę? No oczywiście, że są jakieś tam szanse. Ja się nie kieruję tym, czy Polska dobrze gra w piłkę nożną, czy słabo gra w piłkę nożną. Mnie interesuje tylko matematyka i twarde liczby. To wiem, że da mi w gruncie czasowym dwieście procent i to jest dla mnie przepiękna inwestycja. Natomiast dla Was, dla chętnych takich, co chcieliby postawić bańkę, no ale przecież nie postawicie bańki na kurs osiem i pół, no bo to przecież za duże ryzyko, bo można stracić cały kapitał, a Polska nie strzeli bramki, zresztą nie strzeliła i byłoby źle. To co możemy zrobić? Możemy zrobić zamknięte koło. Wtedy trzeba postawić pozostałe kombinacje. A więc stawiamy w Superbecie kurs osiem i pół, tak, że Polska wygra. Polska wygra. Korzystając z promocji, że jeżeli Polska strzeli pierwsza bramkę, no to już zakład będzie wygrany, a więc osiem i pół stawiamy. Stawiamy te osiem i pół. Yy, dobra, to na razie tyle, że stawiamy. Następnie u buchmachera, najlepiej zagranicznego, bez podatku, stawiamy kurs dwanaście i pół, że będzie zero zero. Pol wygra, o tako, Pol wygra, że będzie zero zero, dwanaście i pół i kurs jeden czterdzieści, Argentyna strzeli pierwszego gola. Jest to zamknięte koło, tak? Mamy Z K, mamy Z K. Teraz, ponieważ tu i tu gramy bez podatku u zagranicznego buchmachera, tutaj gramy w Polsce, u Superbeta, to tutaj musimy pomnożyć razy zero osiemdziesiąt osiem. To jest tak, dwanaście procent to jest zero dziewięćdziesiąt sześć, to będzie, a, to już policzę tutaj, siedem czterdzieści osiem, czyli siedem czterdzieści osiem po podatku. I więc mamy teraz te trzy kursy, siedem czterdzieści osiem, dwanaście i pół i jeden czterdzieści. Liczymy teraz z tego wartość oczekiwaną, czyli bierzemy znowu, piszemy wow. Jak liczymy wartość oczekiwaną? Z zamkniętego koła wszystkie trzy kursy podnosimy do minus pierwszej i całość podnosimy do minus pierwszej. A więc bierzemy tak, siedem czterdzieści osiem do potęgi minus pierwszej plus dwanaście i pół do potęgi minus pierwszej plus jeden czterdzieści do potęgi minus pierwszej. Całość bierzemy w nawias i do potęgi minus pierwszej. Równa się siedem czterdzieści osiem do minus pierwszej to jest zero trzynaście. O, sorry.
zero przecinek trzynaście plus tutaj mamy zero przecinek zero osiem plus tutaj liczyliśmy już, to jest zero przecinek siedem jeden. Całość do minus pierwszej równa się, tu mamy zero przecinek dwadzieścia jeden, zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa. Całość bierzemy zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa sumę do minus pierwszej, a zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa do minus pierwszej to się równa jeden przecinek zero osiem siedem. Stawiacie wszystkie trzy możliwe wyniki na tą samą wygraną i z każdego tysiąca złotych macie osiemdziesiąt siedem złotych zysku. Postawicie dziesięć tysięcy, macie osiemset siedemdziesiąt złotych zysku. Niezależnie, czy Polska, czy Argentyna, czy będzie zero zero, wy macie zawsze osiem i siedem dziesiątych procent zysku na tym przykładzie. To jeżeli byście chcieli zrobić zamknięte koło. Dlaczego tam wyszło dwieście procent, a tu wyszło tylko niecałe dziewięć procent? Dlatego, że ten kurs ma bardzo zawyżone, zawyżoną wartość oczekiwaną, a te pozostałe dwa są hazardowe i one obniżają tą wartość oczekiwaną. Natomiast jeżeli masz zainwestować cały kapitał, to lepiej sobie wziąć te pewne osiem i siedem dziesiątych procent, gdzie macie przykład, w jaki sposób można zarobić. A jak chcecie zaryzykować, bo macie mniejszą kwotę, to lepiej zagrać coś, co daje wam dwieście procent opłacalności w gruncie czasowym. Czasem wpadnie, czasem nie wpadnie. Oczywiście fajnie by mi się nagrywało, gdyby Polska strzeliła tą pierwszą bramkę, natomiast nie strzeliła, co nie zmienia faktu, że wartość oczekiwana w gruncie czasowym jest dodatnia. Kiedyś to zrozumiecie, jak przyjdziecie do mnie na szkolenie, czy zakład przegrany, czy zakład wygrany. Jeżeli postawiliście zgodnie z matematyką, to i tak musicie się czuć uspokojeni, że zarobiliście pieniądze. Jeżeli zakład jest przegrany bądź wygrany, nawet wygrany, ale postawiliście niezgodnie z matematyką, tylko hazardowo, to i tak w gruncie czasowym straciliście pieniądze. Żeby to zrozumieć, musicie opanować emocje, nauczyć się matematycznie zyskiwać przewagę nad bukmacherem i wykorzystywać to w sposób bezemocjonalny. Czyste liczby, kalkulacja, nic więcej, tylko to wam pozwoli zarobić pieniądze. Także, e, macie takich przykładów jest mnóstwo, to jest jeden z przykładów, gdzie właśnie można przebić wartość oczekiwaną powyżej jeden, a resztę szukajcie sami albo zapiszcie się do mnie na szkolenie. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, tyle na dzisiaj, hej.